Witajcie kochani na sobotnim odcinku. Dzisiaj chciałam Wam pokazać listę osób, które biorą udział w konkursie. Dodatkowo wzięłam sobie jedną zdrapeczkę, bo odkryłam, że jest u nas nowy punkt Lotto. Poza tym tworzy się żabka i podejrzewam, że tam też będą zdrapki, więc będą dwa nowe punkty. Będzie gdzie się zaopatrywać. I w związku z tym, że zdrapkę, którą y, kupiłam, dała mi pani, w domu zobaczyłam, że ona ma numerek dwunasty, a numerek dwunasty wiadomo, z kim się nam kojarzy, z naszą Julką. Przypomniało mi się, że chciałam Wam pokazać obrazek, który skończyłam, który od niej dostałam. Bardzo się w ostatnim czasie przydało takie, takie coś. Było to odstresowujące, fajne zadanie. Zaczęłam go wcześniej, ale go teraz skończyłam. Zobaczcie, jaki cudny. Tak się, nie wiem, jak Wam to dokładnie pokazać. Jakoś musiałabym chyba wyżej podnieść. O tak. Statyw. O, ok. I muszę teraz kupić ramkę, bo on jest duży. On jest, yy, ma wymiary trzydzieści na czterdzieści, także muszę sobie kupić jakąś ramkę i go ładnie gdzieś zawiesić. Takie ładne dwa pieski z takich fajnych diamencików wyklejany. Piękny obrazek, naprawdę piękne cudo. Jest to, powiem Wam, że jest to zajęcie, które yy, nie wiem, która strona jest górą, która dołem. <laughs> Nie wiem. Tak to wygląda, a po obróceniu tak to wygląda. No, cudne, bardzo fajne. Na pewno będzie fajnie, jak się będzie na to światło świeciło. Te diamenciki się tak ładnie mienią. Powiem Wam, że to, to, ten obrazek to jest bardzo wciągające. Ja zaczynałam od jednego koloru i tak myślałam sobie, a dzisiaj sobie zrobię jeden kolor i zostawię. Nie, i potem jak wykleiłam jeden, kolejny, kolejny. Bardzo fajna rzecz. Super. Dziękuję Ci, Aniu, jeszcze raz za to. Dobrze, druga rzecz to jest, którą chciałam Wam pokazać, to jest lista osób. Możecie sobie zatrzymać, sprawdzić dokładnie, czy na pewno wszyscy jesteście. Spisywałam po kolei tak, jak komentarze wpisywaliście, czyli po kolei. Pierwsza była Madzia Lenka, tak mi się razem napisało, a każdy wie o tym, że to jest pisane osobno. Madziu, przepraszam, ale tak mi się jakoś <laughs> razem wyleciało, tutaj zlepiło. Po kolei lecimy. Oczywiście hasłem było wpisanie pięćset subskrypcji. O, jak mi ręka drży, to kartka skacze. I tutaj mamy po kolei. Każdy może siebie przeczytać, zobaczyć. Na pewno wszyscy są. Jeszcze na społeczności też wrzuciłam zdjęcie, ale oczywiście jeszcze, mm, jeszcze druga strona. Tutaj osoby jeszcze się dopisują, także dochodzą. Ja tutaj dopisuję.
Zobaczcie sobie powolutku, Wam pokazuję listę, żebyście zobaczyli, czy na pewno wszystkich mam. Jeśli coś się komuś nie zgadza, to pisać w komentarzach. To ja wszystko posprawdzam. Na tą chwilę mamy siedemdziesiąt osób. Bardzo ładny wynik. Bardzo dziękuję za wzięcie udziału. W poniedziałek wszystko się rozstrzygnie. Zobaczymy. Ja sobie zrobię karteczki z numerkami. Każdy ma swój numerek. I po prostu będę losowała numerki, żeby potem nie... No po prostu, żeby nie przypisywać od nowa tych wszystkich waszych imion. Po prostu numerek. Każdy ma przydzielony numerek. A sprawdzimy sobie dzisiaj naszą najnowszą premierę jeszcze raz, bo na premierze wyszła bardzo źle. Zobaczymy, jak wyjdzie mi dziś. Zbliżamy i szukamy takiego złota lub worka, który mnoży, lub oczywiście yy, wygrywających liczb. Zobaczymy, jak się ten nowy punkt lotto spisuje. Zdrapeczka z numerem dwunastym, tak jak mówiłam. Julkę oczywiście serdecznie pozdrawiamy. Pozdrawiam Julkę i wszystkich oglądających, wszystkich moich kochanych widzów. Szukamy czterdzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć, czterdzieści dwa, czterdzieści pięć i trzydzieści siedem. Bardzo wysokie liczby. A co my tu znajdziemy? dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć. Trzeba dobrze patrzeć, bo to są małe cyferki, żeby tu nie przeoczyć wygranej. jedenaście. Kolejny rządek. dwadzieścia sześć. A dwadzieścia wcale nie mamy. Czternastka. czterdzieści trzy, a my mamy czterdzieści dwa. Kolejne to trzydzieści trzy, osiemnaście, trzydzieści dwa. Oj, my się z drapką chyba nie polubimy. czterdzieści sześć, dziewiętnaście, czterdzieści cztery. No, jak blisko. I ostatni rządek. trzydzieści osiem, a tu jest trzydzieści dziewięć. Tu mamy piętnastkę, to za nisko. dwadzieścia cztery za nisko.
trzynaście nie mamy i ostatnia szansa to czterdzieści siedem nie mamy. Czyli zdrapka nie chce, żebym ją polubiła. Gdzie te kontrolne? A tu mamy A, Z, czyli dwie różne A, Z. I gdzieś tam powinna być na pewno trzecia, ale nie widzę. No dobrze, zdrapka przegrana. A więc, moi drodzy, zdrapka zdrapką, ale przed nami konkurs. Listę osób pokazywałam. Jeszcze tak szybciutko może pokażę. Każdy niech znajdzie siebie i swój numerek. I druga strona. To są osoby, które biorą na tą chwilę udział. Jeszcze, jeszcze jak ktoś dojdzie, to oczywiście dopiszemy jeszcze miejsca na kartce. <laughs> Jest sporo. Dobrze, kochani, ja Wam wczoraj życzyłam udanego weekendu, dzisiaj ponownie. Pięknego, udanego, słonecznego weekendu życzę i pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Do zobaczenia, moi drodzy, w poniedziałek. Żegnają Was te piękne pieski. Pa!